W pierwszym odcinku przyjrzymy się zawartości opakowania robota koszącego Gardena Sileno Minimo oraz sprawdzimy jego kompletność. Mały, skuteczny, cichy i łatwy w obsłudze dzięki aplikacji na smartfona. Gotowi na nowego robota koszącego Gardena Sileno Minimo? Zaglądamy tu z ciekawości, ale trzeba też sprawdzić, czy wszystko jest na swoim miejscu. Naturalnie w pudełku musi się znaleźć robot koszący wraz z instrukcją obsługi, skróconą instrukcją obsługi oraz formularzem rejestracji produktu. Rejestracja daje dostęp do szeregu usług dodatkowych. Do robota dołączony jest zasilacz i, co bardzo ważne, linijka. Ponadto w pudełku znajdziesz śruby do mocowania płyty podstawy, złącza oraz zaciski do podłączenia przewodu do stacji ładującej. Jest tam też przewód niskiego napięcia i ładowarka. Przewód podłącza się z tyłu, a mocuje za pomocą licznych szpilek. To rolka przewodu ograniczającego i doprowadzającego, co wyjaśnimy później. Nie wolno też zapomnieć, że na samym dnie leży płyta podstawy. A teraz przejdźmy do samego robota koszącego. Na wierzchu umieszczono przyciski zapewniające niezwykle prostą obsługę. Tutaj mamy duży przycisk stop, obrotowe koło tylne oraz serce maszyny, czyli precyzyjne uchylne ostrza.